Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Był w tym roku temat koszyka na rower, z którego jestem bardzo zadowolony i dzisiaj będę robił upgrade tego koszyka. W związku z tym mam nadzieję, że chcecie się dowiedzieć, co może fajnego dojść do koszyka, bo koszyk na razie doszedł do roweru. Także zostańcie na filmie i od razu zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę, to tylko jeden klik. Jedna bardzo ważna rzecz jest związana z tym, że to, co mam do tego koszyka, to z tego jestem bardziej zadowolony, aniżeli z zestawu kluczy, który był w poprzednim filmie. Kupiłem sobie koszyk. Koszyk, o którym mówiłem. Mówiłem również o tym, że jak to się na tym się chwieje, to trzeba zamontować podpórki i trzeba je zamontować, bo jak się to postawi w sklepie, to się dogina. Ale to nie jest temat upgrade'u i problemu. Zanim przejdziemy do tematu, to oczywiście polecam Wam film dotyczący koszyka. Kliknijcie kartę tutaj. Natomiast na gwiazdkę dostałem coś innego od Mikołaja. Mianowicie coś takiego. I co zrobimy? Rozpakujemy to. Hop, rozpakowane. Słuchajcie, to jest taka siatka. Siatka, która ma na celu zabezpieczyć przed wypadaniem czegoś z takiego koszyka bagażnika na motor, czy bagażnika na quad. Już była się wielokrotnie przydała. Natomiast miałem wątpliwość jedną. Czy to nie jest za grube i czy nie będę musiał robić upgrade'u tych końcówek. Więc zobaczmy. Jestem bardzo ciekawy. Czy założę to? Hop, weszło. Weszło. Wyobraźcie sobie sytuację taką, że pojechałem do sklepu kupić misie. No i teraz te misie mogą wypaść z koszyka. Ale jak już mam taką siatkę, to misie nie wypadną z koszyka, będą sobie siedziały i przyjadą do domu. <clears throat> Tak naprawdę skojarzyła mi się tu piosenka zabieramy misia w teczkę, jedziemy na wycieczkę, ale tutaj akurat zabieramy misia do koszyka, jedziemy. I jedziemy na wycieczkę. Dzieci są tu bardzo zadowolone, się chichrają za kamerę, co to zrobił z ich misiami. Także taka siateczka jest bardzo przydatna. Do nawet takiego koszyczka z taką drobną klateczką można to założyć. Być może tutaj jeszcze są jakieś dodatkowe elementy, które można też podczepić, pokombinować, zaciągnąć to może. Da się to zaciągnąć jakoś? Znajdę jakąś funkcję ciekawą. Podejrzewam, że nawet jeżeli zaciągnę, to będzie efekt taki, że i tak, i tak się to rozciągnie w czasie jazdy. Ale już były sytuacje, w których by mi się coś takiego przydało, w związku z tym z tego prezentu pod choinkę jestem bardzo zadowolony. Jeszcze taka mała, mała dogrywka z później, bo zastanawiałem się, czy to nie zejdzie. No, ciężko jest ściągnąć tą końcówkę, ten element, ale jest to na tyle dobrze i fajnie zrobione, że nawet ten element jest zabezpieczony gumką. Być może w razie czego by jakby to spadało, miało spadać, to trochę kleju I zakleić to na amen. Ale w ogóle trzyma się dobrze i w czasie wyjmowania tych misiów, które widzieliśmy przed chwilą, nie spadło nic z tego. To by było na tyle. Wracamy do ujęcia z misiami. Będę na tym kończył. Dziękuję za wasz czas. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik. Na sam koniec polecam Wam inne filmy związane z rowerami. Tutaj jest jeden film, to jest drugi film, to jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia. A ja muszę teraz oddać misie właścicielkom, bo już. Pa!
I by jak drugi tak zrobił, wiesz.
Pa!
Fajnie.